Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Tutaj z góry widzicie gospodarstwo. Czego tutaj akurat jesteśmy w tym miejscu? Patrzcie się tu, jednak susza już daje się powoli we znaki. Nie było problemów sporo lat, żeby woda po prostu ze źródła dobijała nam do zbiornika, a teraz już trzeba będzie po prostu odpalić gminną wodę. Dzisiaj misja specjalna, wejdę wam pokażę zbiornik, jak na dole wygląda. Pewnie cały się wybrudzę, no ale nic. Też postanowiłem, widzieliście wczoraj odcinek z wukowania, a dzisiaj wam postanowiłem nagrać kolejny i będę dawał codziennie odcinek po prostu z jakichś prac, także cały tydzień możecie się spodziewać codziennie odcinków koło południa będą publikowane, także że będziecie mieli po prostu co oglądać. Ja co, tutaj jeszcze zobaczycie, susza daje się we znaki, to co, kamerka na głowę i rura na dół. Czekajcie sekundę od razu. Dobra, kamerka jest na głowie. Sobie tutaj rękawicę tylko założę, bo i tak się cały na pewno uwalę. W środku poświecimy telefonem, żeby było coś widać. Ale zbiornik jest spory, bo tak jak widzicie tutaj ten kopiec, na którym stoję, to pod spodem jest cały zbiornik. Także lecimy z tematem. Odcinek specjalny. Tutaj się tak zapieram jak najmniej w tym błocie. Ta, zamykaj klapę, no. Jeśli nie w błocie, żeby się nie pobrudzić. Tylko w tej rdzy. O, widzicie, jak wygląda zbiornik. Echo jest spore. Zdejmę teraz. Nie będę schodził niżej, bo nie ma sensu. Także patrzcie, jaki jest zbiornik wielki, ile tu wody wejdzie. Już nie pamiętam ile kubików na oko, ale jest spory. Także wody nie ma prawie nic. O. Dobra, z tej rury o tutaj idzie z naszego potoka, a z tamtej rury, gdzie jest ta styropianowa bombka, nie wiem, czy ją dobrze teraz widać. Ja już będę wychodził, bo tu nie ma co pokazywać więcej. Z góry wam jeszcze poopowiadam. Także ten...
Tam co jest ta styropianowa bombka, to jest po to, że jak woda gminna leci, żeby nie przelało zbiornika, to ona po prostu reguluje dopływ. Ale mówię, już sporo czasu nie potrzeba było do gminnej wody, tylko z własnej korzystaliśmy, a tu widzicie, susza jednak zapowiada się spora. Co pikuś?
Co? Już włączyłeś?
No, spory jest. Ja tam jeszcze w środku nie byłem, to.
Mieliśmy się zamknąć. Czołg.
Tak.
To zbiornik jest zajebisty, to jest około 100 kubików wody.
No. Także widzicie, tak się to prezentuje. No zapowiada się nieciekawy rok. U nas jeszcze i tak trochę tej wilgoci jest. No ale jak już potoki w Bieszczadach wysychają, no to już jest źle. Także zobaczymy, co to będzie. No co, w dzisiejszym odcinku to taki nie za długi. Tu wam jeszcze pokażę, jak ten kopiec wygląda. O. Także tu pod spodem całym jest zbiornik. Także zapowiada się nieciekawie. Tu wam jeszcze pokażę. Tu mamy studnię głębinową, kopaną ile? 3-4 lata temu?
Wierconą.
No wierconą, no.
No 3 lata.
3 lata temu jakoś. Teraz sprawdzamy, ile jest wody. Tutaj sprzęt, o, sznurek i leci w dół. Tam też mamy, tam gdzie widzicie te krzaki, też z potoka, także mamy tych parę ujęć wody.
Czekaj, bo coś się to mi...
I wszędzie zapowiada się nieciekawa sytuacja. No ale zobaczymy.
Potoki też wysychają.
Tutaj ogólnie jak skopaliśmy to, znaczy się wierciliśmy tą studnię, to tu chyba były 3 czy 4 odwierty, bo ciężko po prostu było znaleźć tutaj wodę. Ale przyjechał ten, za każdym razem musiał wiadomo przyjechać ten magik z patykami, tak zwaną różdżką i znaleźć. Także zobaczymy. Jest? Nic?
Jeszcze, bo to jest drugi supeł, to jest, tyle jest ten.
No tyle jest głębokości, tak? Jak na tym suple.
Ja słyszę chyba chlupia, zaraz zobaczymy, czy jest mokre. Do tego drugiego supełka.
O, także widzicie, jak to wygląda. No dzisiaj takie nietypowe prace. Inne niż zwykle, no ale
Z rury odcięło.
jeszcze nie jest, nie?
No coś jest.
Dobra, jest, była. Jest, no byliśmy w wodzie, no. No to, ale nie zupełnie, bo suche nakrętki, nie byliśmy we wodzie.
Czy nie ma?
Nie ma wody na cały spust, widziałeś? Patrz. Nie ma. Nakrętki suche.
No, a tu widać suche.
Suche, bo ściany z boku obczaiło.
Tu troszeczkę mokre.
Nie mamy wody, nie ma. Do dwóch znaków nie ma wody.
No to lipa.
No. Tylko jeszcze teraz tak.
Przyjdzie fakturka z gminy.
Wyłączymy wodę tutaj, żeby pompa nie chodziła.
Jeszcze wam pokażę jedno ujęcie.
Zaraz prądy wyłączę całkiem i dojadę do gminy. Bo woda i tak leci pod własnym ciśnieniem, to co jest.
Jeszcze wam pokażę ostatnie ujęcie.
Zobaczymy jutro, zobaczymy.
No mówię, mamy trochę tych ujęć. Teraz wam pokażę, jak to jest zrobione kolejne, co idzie do krów na obory. Tamto ogólnie, co byliśmy w tym kopcu, no to, że tak powiem, jest do kranów, tak? Czyli do domu i można puszczać na obory. Tu jest głębinówka, jeszcze zapasówka. Znaczy się no ta wiercona studnia. Mówię, głębinówka to jest wiercona. A tu wam pokażę jeszcze jedną rzecz, jak idzie do potoków. Pod własnym ciśnieniem. O, tu jest takie zakole zrobione. Jak jest więcej wody, to w ogóle to całe zalewa. Także widzicie, jak jest mało wody. Tutaj mini tamka. O i patrzcie, tą rurką. Widzicie wir wody, jak idzie. I gdzie to idzie, to już wam idę pokazać. Też pisaliście, że pokazuj wszystko, co się dzieje, będzie co oglądać i tak dalej. Także no zobaczymy, jak się przyjmą takie też inne odcinki. Ale tak jak mówiłem, teraz będą codziennie. W sezonie też na pewno będą codziennie, także trochę zwiększymy tą aktywność, bo się do mnie nawet dopominacie. Wezmę na kontakt poza YouTube'em. Też jak ktoś chce mnie zaobserwować na Instagramie, to zostawię nazwę w komentarzu albo w przypiętym poście, jak się nazywam na Instagramie, żebyście mogli po prostu zobaczyć, co poza gospodarstwem się jeszcze dzieje u mnie. Woda idzie tędy, a tam dalej no i po prostu wpust do rury, która idzie do obór. Co Pikuś patrzysz tu? Także tutaj mamy zbiornik i też na środku, jak widzieliście przed chwilą, czekajcie, bo muszę to zasunąć. Sekundeczkę.
Dobra, jest zakryte, żeby coś tam jakiś mysz, szczur nie wpadło. I tak to się po prostu prezentuje. Także mówię, jak ktoś chce mnie zaobserwować na Instagramie, to zostawię nazwę, zapraszam. Też czasami coś z gospodarstwa na Instastory puszczę, to można sobie zobaczyć. Jeszcze mała była przyjażdżka traktorem. Tutaj widzicie beczkę na grochówkę. Ten Angusy TV przyjedzie, to będziemy gotowali grochówę. Wojskowa beczka. Oczywiście żartuję, na wodę tutaj. O, tu daliśmy węża. Niech leci sobie. A skąd ten wąż idzie? No to co wam przed chwilą pokazywałem, tam to ujęcie, co mówiłem, że z potoka idzie pod własnym ciśnieniem. To po prostu właśnie mamy tak zrobione, że tam też jest taka studzienka wkopana, żeby to w zimie nie zamarzało. I idzie to z tymi wężami na obory po prostu. I tutaj widzicie, krowy mają w wannach wodę. Są mućki, załapały się na odcinek. Cześć mutki. O. Także tutaj stoją na wybiegu. Mają wody na wybiegach. A po co nalewamy do beczki? No z tego względu, że na trzy obory po prostu pod ciśnieniem jest w stanie ta woda lecieć. A tam na tą pierwszą oborę, co widzieliście na początku, na najwyższą, leci woda z tego, powiedzmy, zbiornika, co do niego właziłem. No i zanim woda gminna się napuści, no to musimy po prostu beczką dowieść tam wodę do tamtego bydła. Wiadomo, wodę muszą mieć cały czas, a nie będą czekały do wieczora, także tutaj woda leci. Chwilę zejdzie na pewno sporą. Także co? Dzisiaj myślę, że to będzie na tyle. O, tu jeszcze siano kiszonka została. Jeszcze mam chyba z 300 czy 400 balotów zostało. Także zapas był ok. Siano trochę posprzedawaliśmy. Ale mówię, dzisiaj wodny odcinek. Krzychu wyjął rurę. Tutaj z tyłu jest jeszcze, wam pokażę. Beczułkę mamy. Magazynek. Także mówię, Mariusz z kanału Angusy TV, przyjeżdżaj. Ty jesteś kucharz, to będziemy gotowali grochówę. Dobra, dzisiaj to będzie na tyle. Także widzimy się pewnie znowu jutro, nie pewnie, a na pewno. Także dzięki, cześć i do jutra.